Witajcie we wtorek. Mam nadzieję, że wczorajszy dzień był dla Was dobry. Dzisiaj, zanim przeczytamy dwa hasła, chciałbym, żebyśmy mieli takie krótkie repetytorium z matematyki. Nie wiem, czy pamiętacie matematykę <clears throat> i jej wykresy. A jak się uczyliście funkcji matematycznych, to pamiętacie, że są różne wykresy funkcji. Jedną z, jednym z wykresów jest na przykład hiperbola, a innym jest sinusoida. I kiedy myślę o sinusoidzie, to myślę sobie, że to jest bardzo taki ciekawy obraz, bo ilekroć czytam na przykład Księgę Sędziów, to mam wrażenie, że to jest taki leitmotiv tej księgi. To znaczy, Izraelici wołają do Pana Boga, bo jest im źle. I Pan Bóg posyła jednego ze swoich mężów. Następuje przełom, wszystko zmierza ku dobremu, następuje czas takiej górki, kiedy jest im dobrze potem już, a potem stopniowo odkrywają, że no, ten Pan Bóg nie jest im taki bardzo konieczny i coraz częściej o nim zapominają, jest coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej, aż dochodzimy do punktu krytycznego, gdzie Izraelici mówią, no dobra, już dalej tak nie potrafimy, musimy wołać do Pana Boga o ratunek. I Pan Bóg posyła swojego człowieka. Ten wyzwala Izraela i znowu jest górka, a potem kolejna dolinka. Dlaczego to mówię? Bo pierwszy z tekstów to właśnie tekst z Księgi Sędziów. Posłuchaj proszę. W trzecim rozdziale, w dziewiątym wierszu, a propos polecam przeczytanie całego trzeciego rozdziału Księgi Sędziów. W trzecim rozdziale Księgi Sędziów, w dziewiątym wierszu, tak jest napisane. Gdy synowie izraelscy wołali do Pana, wzbudził Pan synom izraelskim wybawcę, który ich wyratował. I wiecie, jestem pełen podziwu dla cierpliwości i dla miłości Pana Boga. Bo ten schemat sinusoidy pojawia, powtarza się wiele, wiele razy. Ale mam wrażenie, że tak jest też w naszym życiu często, że taka sinusoida się pojawia. A Pan Bóg ciągle konsekwentnie odpowiada na modlitwy. Dlaczego Pan Bóg nie mówi w pewnym momencie, już mam dosyć, już, już mam dosyć tej fali, znowu o mnie zapomnicie, już nie posyłam. Dlaczego? No bo kocha.
Żeby to lepiej zrozumieć, może powinniśmy, powinniśmy pójść dzisiaj do drugiego tekstu. On jest zapisany w pierwszym rozdziale Księgi Objawienia Świętego Jana w wierszu piątym i szóstym, gdzie Jan pisze tak. Jezus Chrystus jest świadkiem wiernym, pierworodnym z umarłych, władcą nad królami ziemskimi. Jemu, który miłuje nas i który wyzwolił nas z grzechów naszych przez krew swoją i uczynił nas rodem królewskim, kapłanami Boga i Ojca swojego, Jemu niech będzie chwała i moc na wieki wieków. Pan Bóg jest wierny. Pan Bóg jest tym, który czyni z nas słabych ludzi. Ludzi, którzy tak często upadamy, którzy tak często zjeżdżamy po równi pochyłej, a potem wołamy i znowu nas wyciąga. Pan Bóg jest wierny i kocha nas. Dlatego, jak czytamy w Księdze Objawienia Świętego Jana, posyła Chrystusa, który, takich jakich jesteśmy właśnie, powołuje nas do tego, żebyśmy byli rodem królewskim i kapłanami Boga. Kapłan to taki człowiek, którego odpowiedzialnością było przynoszenie spraw ludu przed Boże oblicze. Król miał być kimś, kto nie dzielił i rządził, ale kto miał się troszczyć o tych, którzy zostali mu powierzeni. I tacy jesteś, i tacy, jacy jesteśmy. Pan Bóg w Chrystusie nas do tego powołał. I to jest, nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie niebywały przywilej. Bo powołał nas nie dlatego, że sobie zasłużyliśmy, że jesteśmy kompetentni, że mamy odpowiednie kwalifikacje, ale powołał nas ze względu na swoją miłość. Powołał nas, oddając za nas swoje życie i przelewając za nas swoją krew. Po to, żebyśmy do Niego należeli. Po to też, żebyśmy o innych mogli się troszczyć i przynosić ich sprawy przed Boże oblicze. Co o tym myślisz?